Czy wiesz, że kontrolowanie poziomu cukru we krwi może być tak proste jak wybór odpowiednich owoców? Dziś pokażę Ci owoce bogate w błonnik, które nie tylko pomagają w regulacji glikemii, ale także przynoszą liczne korzyści dla Twojego zdrowia. Jeśli ciągle zmagasz się z utrzymaniem stabilnego poziomu cukru we krwi, czujesz się sfrustrowany restrykcjami i nie wiesz, co naprawdę jest dobre dla Twojego organizmu, doskonale to rozumiem. Jednak nie musisz już dłużej tkwić w tych wątpliwościach. W tym filmie dowiesz się, jakie owoce są łatwo dostępne, smaczne i spożywane w odpowiedni sposób, bardzo ważne w kontroli cukrzycy. Co najlepsze, wyjaśnię, jak praktycznie włączyć je do swojego codziennego życia. Najpierw napisz w komentarzach, z jakiej części świata mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd pochodzicie. Daj mi też znać, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer osiem. Kiwi. Kiwi to mały owoc, ale pełen korzyści dla osób z cukrzycą. Zawiera błonnik, który pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, uwalniając glukozę w wolniejszym tempie. To doskonałe rozwiązanie, aby uniknąć skoków glikemii i utrzymać stabilny poziom cukru przez cały dzień. Tak prosty owoc może być dużym wsparciem w codziennej diecie. Kolejną zaletą kiwi jest to, że jest bogaty w witaminę C, która wzmacnia układ odpornościowy. Ta witamina jest kluczowa w ochronie organizmu przed infekcjami, co jest szczególnie ważne dla osób z cukrzycą. Możesz jeść kiwi na śniadanie lub jako przekąskę, krojąc owoc na pół i spożywając go łyżeczką. To praktyczne i pożywne rozwiązanie. Dodatkowo kiwi wspomaga trawienie dzięki enzymowi o nazwie aktynidyna. Enzym ten pomaga organizmowi lepiej przetwarzać pokarmy, co również przyczynia się do utrzymania równowagi poziomu cukru we krwi. Praktycznym pomysłem jest dodanie kiwi do sałatki owocowej lub zmieszanie go z naturalnym jogurtem. Kiwi ma niski indeks glikemiczny, co oznacza, że cukier uwalnia się do krwi w kontrolowany sposób. To sprawia, że jest bezpieczną i zdrową opcją. Ciekawą propozycją jest połączenie kiwi z owsianką na śniadanie, tworząc pożywny i smaczny posiłek, który również pomaga w kontrolowaniu glikemii. Jeśli chcesz skorzystać z większej ilości błonnika, jedz kiwi ze skórką, o ile jest dobrze umyta. Skórka zawiera dużą część składników odżywczych, co sprawia, że owoc staje się jeszcze bardziej skuteczny w regulowaniu poziomu cukru we krwi. To prosty wybór, który przynosi wiele korzyści zdrowotnych. Numer siedem. Jabłko. Jabłko to prosty owoc pełen korzyści dla osób z cukrzycą, zwłaszcza w starszym wieku. Jest bogate w błonnik, który pomaga organizmowi wolniej trawić pokarm.
To sprawia, że cukier przedostaje się do krwi w kontrolowany sposób, bez tych niebezpiecznych skoków glukozy. Kto by pomyślał, że coś tak powszechnego może być tak potężne? Co więcej, jabłko to owoc praktyczny. Możesz je jeść w całości, pokrojone na plasterki, a nawet gotowane z odrobiną cynamonu jako zdrowy deser. Wyobraź sobie coś słodkiego i smacznego, co nie szkodzi twojemu poziomowi cukru. To jak prezent dla podniebienia i zdrowia. Wystarczy mieć jabłko pod ręką, aby lepiej o siebie zadbać. Kolejną ważną cechą jest niski indeks glikemiczny jabłka, co oznacza, że nie powoduje gwałtownych wzrostów poziomu cukru we krwi. To kluczowe, aby unikać komplikacji i utrzymywać stały poziom energii przez cały dzień. Dla osób z cukrzycą typu pierwszego lub drugiego ten owoc może być prawdziwym sprzymierzeńcem. Teraz zwróć uwagę, nigdy nie wyrzucaj skórki jabłka. To w niej znajduje się większość błonnika i przeciwutleniaczy, które pomagają zwalczać stany zapalne w organizmie. Wystarczy dokładnie umyć owoc przed spożyciem, a skorzystasz ze wszystkich jego zalet. Taki prosty zabieg robi wielką różnicę dla twojego zdrowia. Dla seniorów, którzy lubią urozmaicenie w diecie, jabłko można wykorzystać na różne sposoby. Jednym z pomysłów jest pokrojenie go w plasterki i dodanie do owsianki na śniadanie. Inną opcją jest połączenie jabłka z odrobiną białego sera jako zrównoważoną przekąskę. Takie małe zmiany mogą znacząco poprawić jakość życia. Numer sześć. Gruszka. Gruszka to niezwykły owoc pełen korzyści dla osób z cukrzycą, zwłaszcza starszych. Jest bogata w błonnik, który pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, spowalniając trawienie. Oznacza to, że jedząc gruszkę pomagasz swojemu organizmowi utrzymać stabilny poziom glikemii, bez tych gwałtownych skoków, które mogą powodować zawroty głowy lub zmęczenie. A najlepsze? Jest naturalnie słodka w sam raz. Dla tych, którzy odczuwają głód między posiłkami, gruszka jest doskonałym wyborem. Daje uczucie sytości, które pomaga unikać nadmiernego podjadania. Możesz pokroić owoc na kawałki i wymieszać z jogurtem naturalnym, tworząc lekki i pyszny posiłek. Ta kombinacja, poza tym, że jest zdrowa, jest również praktyczna na co dzień i łatwa do przygotowania. Kolejnym ciekawym faktem jest niski indeks glikemiczny gruszki, podobnie jak jabłka. Oznacza to, że cukier jest uwalniany do krwiobiegu stopniowo, unikając obciążenia organizmu. Dla osób z cukrzycą to kluczowe, aby organizm działał prawidłowo. Jedzenie gruszki to prosty, ale skuteczny sposób dbania o siebie. Oprócz błonnika, gruszka jest również bogata w witaminę C i przeciwutleniacze, które pomagają chronić organizm przed infekcjami i problemami związanymi z cukrzycą. Jest to szczególnie ważne w miarę upływu lat, gdy organizm potrzebuje dodatkowego wsparcia, aby pozostać zdrowym i silnym. Jedna gruszka dziennie może być bardziej wartościowa niż się wydaje. Gruszkę można również włączyć do śniadania lub jako deser po obiedzie. Praktycznym pomysłem jest pokrojenie jej w kostkę i wymieszanie z owsianką lub sałatkami. W ten sposób przekształcasz swój posiłek w chwilę troski o zdrowie, nie rezygnując z dobrego smaku. A skoro już mowa o smaku, dlaczego by nie spróbować innych owoców bogatych w korzyści? Numer pięć. Jeżyna. Jeżyna to mały, ale niezwykle potężny owoc dla osób żyjących z cukrzycą. Bogata w błonnik, pomaga kontrolować poziom cukru we krwi poprzez spowolnienie wchłaniania glukozy. To utrzymuje stabilny poziom glikemii i zapobiega niebezpiecznym skokom. Już garść jeżyn wystarczy, aby zapewnić sobie zdrową, lekką przekąskę pełną korzyści. Kolejnym atutem jeżyn są zawarte w nich przeciwutleniacze. Takie związki jak polifenole pomagają zmniejszać stany zapalne w organizmie i poprawiają wrażliwość na insulinę. Oznacza to, że organizm lepiej wykorzystuje cukier we krwi. Dodaj świeże jeżyny do jogurtu lub użyj ich w prostej sałatce owocowej, aby w pełni skorzystać z tych właściwości. Ponadto jeżyna ma niski indeks glikemiczny, co czyni ją idealnym wyborem dla osób dbających o poziom glikemii. Nie powoduje skoków cukru we krwi, będąc bezpiecznym i smacznym rozwiązaniem. Wymieszaj je z owsianką lub użyj jako dodatku do pełnoziarnistych naleśników, aby stworzyć pełnowartościowy i pożywny posiłek. Jeżyny są także korzystne dla serca. Pomagają obniżać poziom złego cholesterolu i chronią naczynia krwionośne, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą. Możesz je spożywać jako przekąskę, dodać do smoothie lub wykorzystać w przepisach na zdrowe desery. Są praktyczne i bardzo wszechstronne. Jeśli chcesz urozmaicić swoją dietę, spróbuj przygotować domowy dżem jeżynowy bez cukru. Wystarczy gotować jeżyny z odrobiną wody i dodać nasiona chia, aby uzyskać odpowiednią konsystencję. Ten prosty przepis świetnie sprawdzi się na tostach lub jako dodatek do lekkiego deseru. To smaczny sposób na dbanie o zdrowie bez wyrzutów sumienia. Numer cztery. Awokado. Awokado to owoc inny niż wszystkie, ale pełen korzyści dla osób z cukrzycą. Bogate w zdrowe tłuszcze, pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi.
Te tłuszcze, znane jako jednonienasycone, poprawiają wrażliwość na insulinę, wspomagając organizm w efektywnym przetwarzaniu cukru. To jak dodatkowe wsparcie dla organizmu, by działał sprawniej. Co więcej, awokado zawiera dużą ilość błonnika, który jest kluczowy dla osób chcących kontrolować glikemię. Błonnik spowalnia proces trawienia, co zapobiega nagłym wzrostom poziomu cukru we krwi. Praktycznym pomysłem jest użycie awokado jako nadzienia do pełnoziarnistego tosta lub pokrojenie go w kostkę i dodanie do prostej sałatki. Łatwe i zdrowe. Innym ważnym aspektem jest to, że awokado nie zawiera naturalnych cukrów, w przeciwieństwie do innych owoców. To oznacza, że możesz je spożywać bez obaw o zaburzenie poziomu glikemii. Niezależnie od tego, czy jest to śniadanie, przekąska czy kolacja, awokado to bezpieczny i bogaty w składniki odżywcze wybór do codziennej diety. Awokado jest również dobre dla serca, co jest istotne dla osób z cukrzycą. Jest bogate w potas, który pomaga kontrolować ciśnienie krwi, a zdrowe tłuszcze wspomagają obniżenie poziomu złego cholesterolu. Proste danie, takie jak rozgniecione awokado z odrobiną soli i cytryny, może zdziałać cuda dla twojego zdrowia. Jeśli masz ochotę na coś słodkiego, możesz przygotować krem z awokado z limonką. Wystarczy zmiksować awokado z sokiem z limonki i naturalnym słodzikiem, takim jak stevia. To zdrowy deser, który nie wpływa negatywnie na poziom cukru we krwi. Praktyczny przykład na to, jak dbać o zdrowie, nie rezygnując z przyjemności. Numer trzy. Gujawa. Gujawa to owoc, który zasługuje na miejsce w diecie osób z cukrzycą. Jest bogata w błonnik, co pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, uwalniając glukozę w sposób powolny i stabilny. To kluczowe, aby uniknąć skoków glikemii i utrzymać organizm w dobrej kondycji. Regularne spożywanie gujawy to prosty i skuteczny sposób na dbanie o zdrowie. Inną zaletą gujawy jest jej niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie podnosi gwałtownie poziomu cukru we krwi. To sprawia, że jest doskonałym wyborem na przekąski między posiłkami. Spróbuj jeść ją na świeżo lub dodawać do sałatki owocowej. Jest praktyczna, smaczna i pełna wartości odżywczych. Dodatkowo gujawa jest jednym z najbogatszych źródeł witaminy C, zawierając jej ponad dwa razy więcej niż pomarańcza. Ta witamina jest kluczowa dla wzmocnienia układu odpornościowego, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą. Silniejszy organizm jest bardziej odporny na infekcje i inne problemy zdrowotne. Gujawa świetnie działa także na układ trawienny, pomagając regulować pracę jelit. To zasługa błonnika nierozpuszczalnego, który wspomaga trawienie i zapobiega problemom takim jak zaparcia. Aby skorzystać z tego dobrodziejstwa, jedz owoc ze skórką, dokładnie umytą przed spożyciem. Praktycznym pomysłem jest przygotowanie naturalnego soku z gujawy. Nie przecedzaj go, aby zachować błonnik, który jest kluczowy w kontroli glikemii. Jeśli chcesz urozmaicić dietę, możesz użyć gujawy jako składnika zdrowych deserów, na przykład musu z miąższu i naturalnego słodzika. Numer dwa. Pomarańcza. Pomarańcza to owoc pełen korzyści dla osób z cukrzycą. Spożywana w całości pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi dzięki błonnikowi obecnemu w białej części otaczającej cząstki owocu. Ten błonnik spowalnia uwalnianie glukozy, zapobiegając skokom i utrzymując glikemię pod kontrolą. Tak prosty i dostępny owoc może wiele zdziałać dla zdrowia. Najważniejsze przy spożywaniu pomarańczy jest jedzenie jej w całości, a nie w formie soku. Nawet naturalny sok bez dodatku cukru traci błonnik, który jest kluczowy dla kontroli glikemii. Dlatego wybieraj owoc jako przekąskę lub deser, aby w pełni korzystać z jego składników odżywczych bez ryzyka podniesienia poziomu cukru we krwi. Pomarańcza jest znana z wysokiej zawartości witaminy C, która wzmacnia odporność. Ta witamina jest niezbędna, aby chronić organizm przed infekcjami, które mogą być częstsze u osób z cukrzycą. Jedzenie jednej pomarańczy dziennie może pomóc zapobiegać tym problemom i zapewnia dodatkowe wsparcie dla zdrowia. Kolejnym atutem pomarańczy jest jej działanie nawadniające. W osiemdziesięciu procentach składa się z wody, co pomaga organizmowi utrzymać odpowiedni poziom nawodnienia. Istotny dla zapobiegania problemom z nerkami, często występującym u osób z cukrzycą. Pomarańcza na śniadanie lub jako przekąska w ciągu dnia to prosty sposób na dbanie o organizm od środka. Możesz również urozmaicić jej spożywanie, dodając cząstki pomarańczy do sałatek zielonych lub owocowych. Spróbuj połączyć ją ze szpinakiem i orzechami, aby stworzyć lekkie i pożywne danie. To praktyczny i smaczny sposób na wprowadzenie większej ilości błonnika i przeciwutleniaczy do codziennej diety. Numer jeden. Malina. Malina może wydawać się niewielka, ale jej wpływ na zdrowie jest ogromny, szczególnie dla osób z cukrzycą. Ten owoc jest pełen błonnika, który spowalnia trawienie i zapobiega nagłemu wzrostowi poziomu cukru we krwi. Zawierając dziesięć gramów błonnika w jednej filiżance, malina działa jak naturalna tarcza przeciwko skokom glikemii. Co najlepsze, łatwo ją włączyć do codziennej diety. Kolejną wielką zaletą malin są przeciwutleniacze, takie jak antocyjany. Te związki pomagają zmniejszać stany zapalne w organizmie i poprawiają wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe dla utrzymania kontroli nad poziomem glukozy.
Możesz używać ich jako dodatku do jogurtów lub mieszać w koktajlach bez cukru. To smaczny i zdrowy sposób na dbanie o zdrowie. Błonnik obecny w malinach również zwiększa uczucie sytości, pomagając kontrolować apetyt między posiłkami. To ważne dla osób, które muszą unikać przejadania się. Garść świeżych lub mrożonych malin może być idealną przekąską na co dzień, przynosząc naturalną słodycz bez zakłócania poziomu glikemii. Niski indeks glikemiczny malin to kolejny pozytywny aspekt. Oznacza to, że cukier jest uwalniany do krwiobiegu w sposób powolny i kontrolowany, bez nagłych skoków. Dla osób z cukrzycą to dodatkowe zabezpieczenie. Spróbuj dodać je do owsianki lub jako część sałatki owocowej. Smak i troska w jednym kęsie. Praktycznym pomysłem jest również wykorzystanie malin jako nadzienia do pełnoziarnistych naleśników lub w prostych deserach, takich jak domowe dżemy bez cukru. Maliny dodają naturalnej słodyczy, która równoważy smak i zdrowie. Takie małe gesty robią dużą różnicę w codziennym odżywianiu. Eksploruj naszą pełną playlistę, pełną wskazówek na temat zdrowego odżywiania, dbania o zdrowie i kontroli poziomu cukru we krwi. Każde wideo zawiera cenne informacje, które pomogą Ci lepiej żyć. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnego treści, które mogą poprawić jakość Twojego życia. Napisz w komentarzu, które owoce już planujesz włączyć do swojej rutyny i podziel się tym filmem z osobami, które potrzebują tych wskazówek. Ważne jest, aby pamiętać, że wszystkie prezentowane treści mają charakter edukacyjny i informacyjny. Nie zastępują one konsultacji medycznej ani wsparcia dietetycznego. Zawsze skonsultuj się z lekarzem przed wprowadzeniem zmian w diecie, aby upewnić się, że odpowiadają one Twoim potrzebom.